Witam wszystkie osoby spod znaku raka i zapraszam na przesłanie z kart na rok 2024. Jakie karty tutaj, drogie raki, mają dla Was ostrzeżenia, jakie dobre rady, na co szczególnie powinnyście w tym nadchodzącym roku zwrócić uwagę. Czyli rak i rok 2024. Tak więc, drogi raku, w styczniu może <clears throat> powiem Wam tak, to czego nie dopilnowałyście w starym roku, może trochę Wam się zwalić na głowę. Ja bym powiedziała te sprawy, które zaniedbałyście, które gdzieś tam zostały przez Was pominięte, jakby los zdecyduje za Was sam. Czyli ktoś może odgórnie coś tam Wam narzucić, jeżeli nie dokonałyście pewnych decyzji, nie dokonałyście analizy pewnych spraw, nie wyciągnęłyście wniosków i nie podążyłyście tą dla Was dobrą drogą, to powiedzmy, że to, że tak powiem, nie będzie jakoś, to będzie, tak? Może tak myślałyście w poprzednim roku, że jakoś się uda, jakoś to będzie. Nie. Tutaj jeżeli właśnie nie podjęłyście rękawicy, nie zadziałałyście same, to nie zostanie, te jakieś tam zaniedbania nie zostaną pominięte. Tutaj karta sądu mówi, że wszystko wyjdzie na jaw, też oliwa zawsze sprawiedliwa na wierzch wypływa, to też mam na myśli, czyli jeżeli miałyście poczucie jakiegoś może niesprawiedliwości czy niedocenienia, to tutaj też styczeń, żeby nie był taki tutaj wydźwięk, nie miał wydźwięku negatywnego, to też styczeń przyniesie Wam też pozytywne aspekty, czyli coś może, co starałyście się, nie udało Wam się załatwić, ale naprawdę wkładałyście w to całe serce, wysiłek, nie udawało Wam się to załatwić, to w styczniu się uda, tak? Czyli tak, że powiedziałam na dwoje, babka wróżyła, tutaj karta ma dwie strony, bo jest ta strona negatywna, czyli te zaniedbania, które czegoś nie dopilnowałyście, wyjdą na jaw, ale też starania o coś, o co zabiegałyście, nie udawało się, ale starałyście się całym sercem, będą miały wydźwięk pozytywny.
Karta lutego mówi o sprawach sądowych, dosłownie o sprawach formalnych, takich, gdzie jest napisane czarno na białym, gdzie coś jest zero-jedynkowe. Tutaj nie ma jakiegoś rozczulania, nie ma empatii w tej karcie. Ta karta postrzega pewne sprawy właśnie w takich kwestiach albo jest tak, albo tak nie jest, czyli tutaj nie ma takiego jakiegoś złotego środka. To też może kwestia tego, że jeżeli coś tam nie dało się ugrać z kimś po dobroci, postawicie tutaj na stronę sądową. Tu akurat karta ma pozytywne znaczenie, czyli nie warto stawiać na ludzi, którzy zawodzą nasze zaufanie po raz kolejny. Tutaj karta właśnie trochę taka surowa jest w tym temacie, bo mówi: słuchaj, jeżeli ktoś zawiódł twoje zaufanie, obiecywał, obiecywał, nie dotrzymał obietnicy, może warto pozbyć się jakichś tutaj sentymentów, udać się właśnie na drogę sądową, nie zważać, czy to jest przyjaciel, przyjaciółka, osoba, którą dobrze znacie. To wyjdzie Ci na dobre, czyli to właśnie droga formalna, droga sądowa. W marcu zarzuci Was pracę, ja bym powiedziała nadmiar pracy. To też dobry miesiąc dla osób, które szukają zajęcia zawodowego, pracy, zatrudnienia. Karta mówi, że tutaj nie tylko, że znajdziecie pracę, ale ta praca, powiedzmy, będzie zgodna z jakimiś tutaj waszymi zainteresowaniami, praca, w którą będziecie wkładać całą duszę. Też taka praca nie tyle może odtwórcza, bo tu karta mówi też dużo mówi o własnej inicjatywie wykazywanej, ale generalnie no, pracy Wam w tym miesiącu nie zabraknie i zarówno tym osobom, które pracy szukają, na pewno ją znajdą, czy też w tym miesiącu, jeżeli wyślą CV, to mają szansę na duży odzew ze strony firm, które Was interesują. Miesiąc czwarty, miesiąc kwiecień, miesiąc takiego uspokojenia, ja bym powiedziała, bo troszeczkę możecie chcieć odpocząć, nabrać wody w usta, nie mieszać się w sprawy innych, czy też nie dać się wciągnąć w jakieś sytuacje takie konfliktowe, kryzysowe. Dobry miesiąc, żeby się nie opowiadać po czyjejś ze stron. Ja bym powiedziała takie trochę bycie taką ryby głosy, dzieci ryby głosu nie mają, czyli w tym miesiącu kwietniu stać się właśnie taką osobą, która wysłucha, popatrzy, pokiwa głową, tak, ale tak naprawdę swojego zdania nie wypowie. To Wam wyjdzie na pewno na dobre, czyli nie wdawajcie się w kwietniu w żadne konflikty.
I sytuacje jakieś takie stresowe, totalnie niepotrzebne. Co tutaj dalej mamy? W miesiącu maju widać jakieś miłe odwiedziny, miły prezent. Ktoś Wam coś tutaj, nie chodzi tylko o to, że ktoś Wam tak da jakiś prezent, sytuacja materialna, tak, czyli ktoś Wam coś przyniesie, tak, zapakowane w ładne pudełko. Prezentem może też być dobra informacja, dobre informacje, które do Waszego domu przyjdą. Może ktoś zadzwoni z jakąś informacją, którą dobrze, korzystnie dla siebie wykorzystacie. Może przyjdzie jakaś sąsiadka, ciotka, znajomy, znajoma, która też Wam takie właśnie dobre informacje przyniesie. Miesiąc czerwiec, ja bym powiedziała tutaj, rok szkolny, studia powoli się kończą, tak, w czerwcu, ale tu karta nowych wyzwań intelektualnych, czyli coś się kończy, coś się zaczyna, tylko patrząc na te kolejne karty i te wyzwania intelektualne, as daje potencjał, tak, czerwiec daje potencjał, energię, lato zaczyna Wam się chcieć tutaj. Ja nie widzę tak, że niektórzy nie wiem, mają tak, że gorąco to im się nie chce, zima im się nie chce, jesień to chlapa im się nie chce, wiosna chlapa też im się nie chce, a tutaj Wy jakby w lato będziecie osobami takimi bardzo, bardzo aktywnymi. Będzie Wam się, drogie raki, na pewno chciało spełniać swoje jakieś tutaj zachcianki, marzenia, pomysły na polu intelektualnym. Czy to nieważne, czy to będzie hobby, czy to będzie praca zawodowa, czy to będzie cokolwiek innego, które wiąże się z jakimiś wyzwaniami intelektualnymi. Karta daje potencjał, możliwości, mówi kuj żelazo, póki gorące. I co dalej tutaj w lipcu karta pokazuje, <clears throat> to jest taka karta, tutaj dwie karty bramy, takie karty przejścia, karty decyzyjne, karty mówiące o tym, że jeżeli teraz coś zdecydujesz, postanowisz, to będzie miało wpływ na Twoje dalsze życie. Karta lipca mówi o możliwości wyboru. Tutaj tak jak przybliżę, może żeby było bardziej to widać. Pani na stole ma szereg kluczy do wyboru, ale który klucz otwiera właściwe drzwi, ona tego nie wie. Tutaj druga strona jej tylko oferuje opcje. Tak też Wy będziecie miały do wyboru albo opcję na przykład zmiany pracy, opcję przeprowadzki, opcję, nie wiem, wyboru jakiegoś innego miejsca zamieszkania, opcję wyjechania za granicę do pracy, może też opcję podjęcia jakichś studiów, nad którym będziecie się zastanawiać, żeby w październiku je podjąć. No, w lipcu jest czas na przemyślenie.
Tylko ja bym powiedziała tak, że to, co teraz postanowicie, zdecydujecie, to będzie miało wpływ na Wasze dalsze <clears throat> losy. Karta sierpnia kartą wyzwań, bo tutaj mogą przyjść do Was jakieś sytuacje takie niespodziewane, z którymi do tej pory nie miałyście do czynienia. Nie wiem, tutaj sierpień kojarzy mi się z wakacjami, więc wybaczcie mi przykład, który tutaj Wam przytoczę, ale pokazuje się nagle, nie wiem, lecicie na wakacje, samolot ma tam jakieś międzylądowanie, okazuje się, musicie się odnaleźć na lotnisku, gdzie na przykład do tej pory nie musiałyście czynić takich jakichś tam akrobacji, tak, bo powiedzmy lecąc na wykupioną wycieczkę, szłyście na lotnisko, tam było wszystko wiadomo, gdzie, co i jak się udać. Tu nagle okazuje się na jakimś może dużym obcym lotnisku, niech to będzie Monachium, Heathrow albo jakieś inne wielkie lotnisko, musicie nagle poszukać tej właściwej bramki, tej właściwej odprawy, czy też udając się do Australii, tak, w daleką podróż. Tutaj też może Was czekać jakieś kilka niespodziewanych sytuacji. No tutaj mówię o sytuacjach dalekich, tak, no bo raczej nie przewiduję, żeby samolot leci z Warszawy do Krakowa, miał jakieś tutaj międzylądowania, ale właśnie kojarzy mi się to z takimi większymi podróżami. I też tutaj karta sierpnia pokazuje jakieś niespodziewane sytuacje, ale doskonale sobie poradzicie, więc jeszcze tego nie dodałam, nie bójcie się. Tak samo jeżeli w pracy przyjdzie Was, ktoś do Was powie sprawdzam, tak? Rzuci Was ktoś na głęboką wodę, powie słuchaj, tutaj macie wykresy, tabelki w Excelu robić, z którym na przykład do tej pory nie miałyście do czynienia. Dacie sobie radę. Tym się nie martwcie. To są oczywiście takie moje przykłady, porównania. Dla każdego trudność może sprawić coś innego, bo dla jednego podróżowanie, zmiana, nie wiem, środków transportu, sytuacje takie podbramkowe, kryzysowe nie będą wyzwaniem, a na przykład będzie wyzwanie zrobienie jakiejś tabelki w Excelu. Tak dla każdego tutaj powiedziałam coś dobrego, ale poradzicie sobie ze wszystkim. Wrzesień pokazuje sytuację na zasadzie takiej, że siłowo niczego nie załatwisz, głową muru nie przebijesz. Jeżeli ktoś się uprze, to chociażby prośbą, groźbą, jak ktoś jest uparty jak osioł, nic nie zdziałasz. Czyli są pewne sytuacje takie, musisz sobie z tego raku zdać sprawę, takie nie do przejścia. Są ludzie takie uparte jak takie osły, muły, że z nimi nie da się nic załatwić, ani po dobroci, ani groźbą, ani jeżeli brakuje przecinka w formularzu. Do widzenia, trzeba nowy formularz złożyć. Także troszeczkę takich, powiedziałabym, trudności, ale to też Nie tyle, że to będzie nie od Was zależne, ale też będzie, powiedziałam, większe znaczenie, 7/8 tego zagadnienia, problemu będzie po stronie tej osoby drugiej, czyli nie waszej, tylko tej osoby, z którą będziecie miały do czynienia, sytuacją, z którą będziecie miały do czynienia, że ktoś może nie być jakiś skłonny do jakichś tutaj kompromisów, czy pomocy, po prostu taka zamulasta osoba, taka, która się źle kojarzy i z którą mi się kojarzy to po prostu jakąś zasiedziałą panią urzędniczką, która siedzi tam przez, nie wiem, przez zasiedzenie jest, tak, i z którą nie da się nic załatwić. Miałam ostatnio do czynienia z taką panią w ZUS-ie, która po prostu miała na sam widok skwaszoną minę i była na nie, czyli jeżeli nie siedzi tam za karę, to po co tam jest, tak? Okej. Wrzesień, październik tutaj będziecie próbowały wyważyć drzwi, które są jakoś tutaj były dla Was zamknięte. Ja bym powiedziała, że możecie użyć środków takich siły, czyli trochę nieracjonalnych, takich może nie tyle nielegalnych, co może porobienie komuś na złość, tak? Że słuchaj, jeżeli po dobroci się z Tobą nie da, to ja tutaj to siłowo załatwię. No i pewne kwestie z pewnymi osobami mogą się w inny sposób po prostu nie dać załatwić, niż jeżeli po dobroci nie idzie, no to trzeba wytoczyć tutaj ostre, ostre działa. No i tak to dosłownie wygląda. Listopad, karta czegoś, czym będziecie się zamartwiać. Może, ja myślę, karta nieprzespanych nocy, tak? Czyli coś tam sobie weźmiecie do głowy, jakiś problem, może ten problem być wyimaginowany, bo tu karta nie mówi, że będziecie miały problem. Karta mówi o tym, że coś tam sobie wymyślicie w głowie i to Wam nie pozwoli na spokojny sen dosłownie, czyli może jakieś sprawy się zadziać, ktoś może coś na wasz temat powiedzieć, co powiedzmy ktoś coś powie, inni o tym zapomną, ta osoba zapomni, a Wy dalej miesiąc później jeszcze będziecie tę sprawę rozkminiać. Czyli takie nie do końca sytuacje mające podstawy o to, żeby się zamartwiać. Tutaj więcej będzie się w Waszej głowie działo niż faktycznie realnie będzie jakichś tutaj powodów do zmartwień. Grudzień miesiąc takiego wytchnienia, chociaż tutaj takie wypompowanie, gdzieś tam ta zła i też dobra niestety energia gdzieś tam z Was uleci jak balon. Karta też, zwracajcie uwagę swoją na sny, to co Wam się przyśni, bo tutaj też o tym karta mówi, to będzie miało duże znaczenie.
No i co? No i karta. Przydałby się Wam odpoczynek. Wiem, że jesteście osobami takimi w biegu, potrzebujecie odpoczynku, ale nie ma na to czasu. Karta mówi, słuchaj, odpocznij, bo wyzioniesz ducha. Oczywiście niedosłownie, nikomu tego nie życzę, ale żeby wziąć to też pod uwagę trochę bardziej poważnie, czyli słuchaj, nie zawsze, raku, nie bierz może tyle na swoje barki, bo ty lubisz tak trochę nadobowiązkowo gdzieś tam działać, czy wieloma rzeczami się zajmować i po prostu na to doby ci nie starcza. Karta w grudniu, daj sobie trochę luzu, daj sobie trochę odpoczynku. Ja życzę wszystkim rakom dobrego roku. Zapraszam do czytań indywidualnych. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa, pa.